Siema, dzisiaj zagramy w nową mapę Abduction Avenue. To wydarzenie się nazywa South Rumble, ale mapa się nazywa inaczej. Dziwne jest. Ja tu będę próbował tryhardować, bo jak grałem tam kiedyś tą mapę, to strasznie tryhardy tu grały. Więc ja też będę próbował tryhardować, żebym ja wygrała, nie oni. Dobra. Dobra, jesteśmy tutaj. I pyk. Tutaj. Dobra, to podsadzi nas. Kurde, myślałam, że to też podsadzi, ale nie podsadziło. O kurde, prawie bym umarł. O, myślałam, że jeszcze w to wejdę, ale... Dobra. Przyspieszenie też dało. I ten. I przechodzimy to sobie powolutku. Kurde, myślałam, że ja go skosuję i wtedy ja przejdę. O kurde, jaką on taktyką tutaj przechodzi? Ja też będę próbował taką taktykę. Ej, ten gość, co robi ten Jelton, to jest bardzo szybka taktyka. Ej, to ja będę robił. Dobra, mamy teraz półfinał. Tylko obym, żebym nie umarł ten w półfinale, ani w tym, ani w ćwierćfinale, bo wtedy się traci gemy. Teraz sobie przejdę tak, jak tamten gość przechodził sobie. Ale kurde, gdzie on tutaj miał to? Ej, to jest dziwne, gdzie on miał ten... A to tutaj się to zaczynało. Dobra. Ej, kurde, coś mnie nie wzięło. Kurde. Dobra. Ale jednak to nie jest szybsza taktyka. Myślałam, że to jest szybsza. Że to jest od początku do końca się tymi UFO się przechodzi i to jest bardzo OP, ale to jednak tak nie jest. Kurde, no czemu mnie cały czas to bije? No i super, no odpadłem.
Sorry, że w poprzednim odcinku miałem, co wczoraj go nagrałem w poprzednim odcinku, miałem taki cichy głos, ale nie miałem podgłośniony mikrofon. Właśnie teraz przed tym odcinkiem podgłośniłem i teraz mnie słychać lepiej, to znaczy, że głośniej niż wczoraj, co wam nagrałem filmik. Dobra, przechodzimy sobie. Kurde, co to było? Ktoś mnie zablokował i jakoś umarłem. Dobra. Git jest. Tym sobie przejdziemy. Kurde. Dobra. Kurde. Dobra. Dobra, teraz już mamy tu spawn pointa. Ale dobra. My chcemy dalej przejść. Dobra. Dobra, przeszedliśmy. To znaczy przeszedliśmy już większą część. Nie? Dobra. Jesteśmy. Kurde, chciałbym wylądować tam, gdzie nie ma mety, kurde. Było blisko. Ale dobrze, że przeszedliśmy. Teraz będziemy mieć półfinał. I w opisie macie link do mojego kolegi kanału i dajcie mu suba, lajka, suba i lajka. I mi też dajcie, bo mamy nowe kanały mamy nowe i ten, chcemy jakoś popularność jakąś mieć. Taką na starcik. O, ej, co to było? Ja podskoczyłem i w skoku jakoś mnie lasery spaliły. Dobra. Dobra. Ale mi tu fajny brzuszek dało. Dobra. Dobra, teraz już to chyba przejdziemy. Ja będę mówił, że tak, bo nie chcę słowić, ale teraz już na pewno. Kurde. Ej, bo zaraz to nie przejdę. Szybko przejdę, bo ja bym na serio zaraz nie przeszedł.
I ja ten, w Stumble Passie tym najbliższym, co będzie punch, to sobie kupię tego puncha, ale ten, tylko nie wiem, jak się robi super punchy, to czy one tak samo wybijają. Napiszcie w komentarzach, bo ja nie wiem tego. Czy one tak samo wybijają. Albo który się opłaca bardziej. No bo chciałbym ten najlepszy wybrać. Tak jak każdy. Ej, da się tu przejść? Pewnie, że się da. Tylko że ja nie umiałem wejść. Ale czemu to mnie do góry nie wybiło? Dobra, nie, nie, kurde. Teraz na pewno nie będę pierwszy i tego nie chcę. To znaczy chciałbym, ale zbyt trudno jest, bo początek miałem słaby, widziałam, że już nie przejdę jako pierwszy, więc chciałam, więc nie chciałam, tylko po prostu nie starałem się wtedy. Ale teraz już się staram. I piszcie mi w komentarzach, no co mam nagrać na następny filmik, bo po prostu nie wiem. Nie mam pomysłów. Myślę, że wy macie i mi doradzicie. Dobra, na parapet wskoczyłem. Dobra, skosiłem go. Z przyspieszeniem. Kurde, no. Ten brzuszek mi dało dziwny i przez to umarłem. Nie, to znaczy nie, że umarłem, tylko nie przyszedłem szybciej. Dobra, kurde, myślałem, że go skoszę i on znów będzie na dole. To jest ten banan diamentowy, którego ja wcześniej skosiłam. No to on, no to właśnie, to jest on chyba. Ale dobra, nieważne. Teraz będziemy mieć półfinał. To fajnie, bo jeśli teraz przegram, to będę na mniejszym minusie niż gdybym przegrał w ćwierćfinale.
To są dwa diamentowe skiny. XD. Dobra. Przyszedliśmy. O kurde, przypadkowo kliknąłem podwójną spację i wtedy to mnie nie dało do góry te UFO. Dobra. Teraz to chyba przejdziemy. No, ja idę tu. Wtedy jest szybciej. Kurde. Ej, co się stało? Tam jest jakaś dziura pomiędzy. Tak. A właśnie nic się nie stało, tylko ta tam dziura była. Myślałam, że to jest jakiś bug. Dobra, ale już tego chyba nie przejdę. Bo dużo ludzi jest tam. A poza tym ja jestem daleko i mnie cały czas one uderzają. Dobra, umarłem, szkoda. A teraz się staramy, tryhardujemy, bo tutaj bardzo dużo ludzi tryhardujących gra. No, mamy następnie już. Dobra, ja lecę tym szybszym sposobem. Czyli tak, na parapet i od tego się odbijam. Dobra. Myślałam, że dolecę do niego i go skosuję. Chciałbym. Dobra, teraz przyspieszenie dało mi. O kurde, jakoś dziwnie wyskoczyłem do góry. Dobra. Dobra, teraz już chyba przejdziemy. Nie. Kurde, za daleko mnie to wybiło. Dobra. Przejdziemy. Dobra, jesteśmy i w ogóle nie jesteśmy w mecie, a przeszliśmy. I gość mnie nawet spanczował. Dobra, teraz mamy półfinał. Ale kurde, czemu tu tak mało osób jest w ćwierćfinale? Powinno być 32 osoby. A tutaj były 20 ileś tam. Bo w pierwszym rzędzie były chyba tylko dwie osoby.
<clears throat> Dobra, mamy półfinał. Ja lecę w prawo. Dobra. O kurde, nie wybiło mnie do góry. Ale tędy przejdę, bo jestem bliżej tego lewego. Dobra. Kurde, nie wskoczyłem. O, dobra, przeszedłem. To znaczy... No, szybciej przeszedłem po prostu niż wolniej. Ale dobra, teraz pyk. Tutaj i tutaj. Dobra. Dobra, pyk. Pyk. I tutaj. Nie, nie. O kurde, tu się da wejść. Nie wiedziałem. Dobra. Nie wiem, czy to przejdziemy. Ale nie wiem. Możliwe. Dobra, jesteś. Teraz mamy finał. Teraz już wyjdziemy na 0 albo na plus, jeśli wygramy. No to fajnie. I daj suba, proszę, bo jestem nowy na kanale. Jestem nowy. Bardzo. Bardzo proszę. Dobra, przechodzę sobie lewą stroną. No pyk, pyk. Dobra. Mamy takie podstawowe przyspieszenie na początek. Ale nie takie jak to. Nie takie jak to, co to teraz było. Dobra. Taki dziwny brzuszek mi dało. I to fajnie, bo byłem szybszy. Ej, co jest? Myślałem, że tam skoczę. To wcale nie tak, że sobie chilluję grzybka, bo wiem, że nie przejdę, bo jestem zbyt daleko od mety. A ludzie są blisko mety. Szkoda, że ten. Ale dobrze, że przynajmniej na zero wyszliśmy. Dobra, jeszcze raz zagramy. Dobra, mamy już następnie.
Jak chcecie, żebym znów zagrał Legendary Block Dasha jak w poprzednim odcinku, to piszcie w komentarzach, to też mogę nagrać. Bo Arena Nerf mi jeszcze została do nagrania, ale ja jakoś mi się nie chce, bo ja nie lubię tej Areny Nerf. Tam w ogóle trzeba dużo, dużo, czy to znaczy trzeba mieć mało pingu, bo tam strasznie pinguje osoby i tam mało bardzo osób wchodzi, bo jak ktoś gra na komórce, to mu nie wejdzie prawie za każdym razem. Ale dobra. Kurde, nie wiem, po co użyłem teraz tej kosy. Ale dobra, robimy górę. Pyk. Dobra, jesteśmy. O kurde, myślałam, że to mi da przyspieszenie. Nie. No. Kurde. Blisko było. Dobra, pyk, pyk. Jesteśmy. Jesteśmy. Dobrze, że przeszliśmy teraz, bo dobrze, bo nie stracimy tak dużo gemów. Jeśli w ogóle byśmy mieli coś stracić. Aha. No ten nie przeszedł. Ten kod K1421. Dobra, mamy teraz półfinał. No to fajnie, bo jesteśmy bliżej finału. Dobra, pyk, pyk i na parapecie jesteśmy. Dobra, tu, tu. Dobra. O, skasowałam osobę, ale fajnie. Jego też skasowałam. Dobra. I ja tutaj sobie przejdę. Dobra. Jesteśmy. A kurde, myślałam, że będziemy pierwsi, ale jednak tam są dwie osoby jeszcze. Dobra, to, aha, on robił tego trika. On robił tego trika. Znaczy on robi tego trika, którego się nie opłaca. Aha. Dobra, ale teraz mamy finał. I teraz muszę to wygrać. To znaczy nie, że muszę, ale chciałbym.
Następnie już mamy Abduction Avenue. Dobra, ja sobie pójdę lewą stroną, bo mi tam bliżej. Kurde, no, kurde, czemu ten laser jest tak blisko i nie da się wejść na te UFO, żeby być szybciej do mety. Ej, co się stało tu? Ej, te lasery są jakieś wysokie na kilka metrów. Tak szczerze mówiąc. Bo normalnie na laser dashu jak zrobisz na brzuszku i na brzuszku skoczysz, no to wtedy skoczysz, no, przeskoczysz laser, to wtedy nie umierasz, a tutaj się jakoś umiera. Dobra, szkoda, że przegrałem. Ale no to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć.